Cześć, tu MacGuffin. Zabójca, który inscenizuje swoje morderstwa jako nieszczęśliwe wypadki, odkrywa, że jego drużyna stała się ofiarą tego samego, nieszczęśliwego wypadku. Dzisiaj pokażę wam film thriller akcji z Hongkongu z 2009 roku pod tytułem Wypadek. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. W środku nocy młoda kobieta rozbija swój samochód i natychmiast umiera, zanim samochód zaczyna się właściwie palić. Jej zegarek spada z jej nadgarstka i rozbija się, jak tylko uderza o podłogę. Jakiś czas później mężczyzna utknął w korku, gdy kobieta zatrzymała swój samochód na środku ulicy z powodu przebitej opony. Ponieważ droga jest teraz zablokowana, mężczyzna omija ją, żeby skręcić zakręt i prawie zderza się z ciężarówką prowadzoną przez wujka. Unikając ciężarówki, wjeżdża na chodnik, a baner ze sklepu spada na jego przednią szybę. Mężczyzna opuszcza samochód, żeby usunąć baner, ale podczas ciągnięcia go trzęsie się drutem przytwierdzonym do okna, wcześniej przygotowanym przez tłuściocha. Okno pęka i wszystkie odłamki spadają na mężczyznę, zabijając go. Ludzie szybko dzwonią po policję, która przyjeżdża, żeby sprawdzić go, czekając na karetkę. Mózg sprawdza, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Okazuje się, że to nie był wypadek, to było morderstwo zaplanowane przez jego zespół, który tworzy złożone intrygi, żeby ich zabójstwa wydawały się wypadkami. Policjanci pomagają kobiecie odsunąć jej samochód, żeby odjechać, a wujek odjeżdża również swoją ciężarówką po upuszczeniu papierosa na ziemię. Mózg widzi to i podnosi go, żeby nie zostawić żadnych dowodów na miejscu zbrodni. Tymczasem tłuścioch idzie na pobliski parking, gdzie używa balonów, żeby zakryć kamerę monitoringu, a potem podchodzi do samochodu, w którym klient zostawi płatność, żeby odebrać kopertę z gotówką. Chwilę później kobieta i wujek są w swojej kryjówce, oglądając wiadomości. Mężczyzna, którego zabili, był szefem gangu Triad i nie było wątpliwości, że to był wypadek. Kobieta martwi się o błąd wujka, który puści papierosa, ale gdy tłuścioch nadchodzi, wujek kłamie i mówi, że podniósł papierosa. Mózg słyszy to wszystko za pomocą ukrytych mikrofonów, które zainstalował w pokoju wiele lat temu, więc kiedy nadchodzi także i on, strofuje wujka za kłamstwo i pokazuje papierosa, którego podniósł. Nie jest pewien, czy może nadal ufać wujkowi i podczas gdy wujek rzuca tantrum, mózg przypomina wszystkim, że błędy takie jak ten zagrażają ich bezpieczeństwu. Nie chcąc stracić tej pracy, wujek ogłasza, że definitywnie rzuci palenie. Po zakończeniu spotkania mózg wraca do domu trzema różnymi środkami transportu, żeby pozbyć się ewentualnych śledzących go osób. Kiedy dochodzi do swojego mieszkania, upewnia się, że jest liść przyklejony do drzwi, który kładzie tam za każdym razem, gdy wychodzi, żeby wiedzieć, że jeśli spadł, to znaczy, że ktoś włamał się. Po umieszczeniu pieniędzy w sejfie puszcza muzykę i kładzie się na łóżku, udając, że jego żona, która zginęła w wypadku samochodowym, jest wciąż obok niego. Wkrótce potem pan Wong zostaje skontaktowany przez tłuściocha, żeby otrzymać instrukcję, jak ich zatrudnić do kolejnej zbrodni. Musi wziąć torbę z kosza na śmieci i włożyć do niej swoje rzeczy, a następnie wejść do starego budynku i zostawić torbę na zewnątrz windy, podczas gdy on sam jedzie na szóstą kondygnację. Tłuścioch zabiera torbę i zabiera ją ze sobą do autobusu, gdzie spotyka się z mózgiem i razem przeglądają zawartość. Wong chce, żeby zabili jego ojca na wózku inwalidzkim. Przez kilka dni mózg śledzi ojca i syna, żeby nauczyć się ich rutyny na pamięć, a potem zespół bada okolice, żeby wymyślić pomysły na wypadki. Ich najlepszą opcją jest wykorzystanie elektryczności zasilającej lokalny tramwaj. Ponieważ mózg kategorycznie odmawia rozważenia wypadku samochodowego jako opcji, ostatecznie wpadają na pomysł zawieszenia drutu na kablu tramwajowym.
który będzie nawiązywał kontakt z celem, gdy ten przekroczy tory. Aby jednak drut przewodził prąd, będą musieli zrealizować plan podczas deszczowej nocy. Aby zawiesić taki drut na kablu, zespół ćwiczy latanie latawcami w deszczu. Czekają, aż prognoza pogody przewidzi deszczową noc i gdy w końcu się to zdarza, wszyscy zajmują swoje pozycje. Kobieta będzie latać latawcem, wujek udaje sprzedawcę zabawek, który akurat ma balony, a tłuścioch będzie prowadzić rower, udając dostawcę. Niestety, deszcz nie zaczyna padać w tym momencie, gdy Bąk i jego ojciec przekraczają tory, więc muszą odwołać ten plan. Pogoda zdaje się z nich kpić, ponieważ zaczyna padać zaraz po ich odejściu. A w kolejnych próbach również zawodzą, ponieważ deszcz nigdy nie pada w odpowiednim momencie. Pewnej nocy podczas oczekiwań kobieta i tłuścioch zauważają, że wujek łamie swoje obietnice i pali papierosa. Udzielają mu reprymendy za to i przypominają o jego rzekomym rzuceniu na kilka dni wcześniej, ale zaczyna wykazywać objawy choroby Alzheimera, kiedy nie pamięta swojej obietnicy. Kobieta i tłuścioch uważają, że powinni przerwać misję, ponieważ wujek wygląda wyraźnie źle i w tym momencie właśnie zaczyna padać deszcz. Nie chcąc stracić okazji, na którą czekali tak długo, no i ponieważ wujek przysięga, że czuje się dobrze, mózg rozkazuje im wykonanie planu. Najpierw kobieta pozwala latać latawcem wokół kabla tramwajowego. Następnie wujek ma puścić balony, żeby zakryć kamerę monitoringu. Jednak zapomniał. Mózg mówi tłuściochowi, że ponieważ jest ciemno i pada deszcz, mogą zaryzykować, więc tłuścioch podjeżdża rowerem i zbliża się do Wąga, żeby go potknąć. Powoduje to, że wypuszcza wózek ojca, a stary człowiek wjeżdża z powrotem na tory tramwajowe, gdzie dotyka go drut od latawca i natychmiast zostaje porażony prądem. Następnie mózg idzie szukać wujka i w pośpiechu wpada na przypadkową osobę. Unikając ich wchodzi na ulicę, nie zauważając nadjeżdżającego autobusu. W swojej desperacji, żeby uniknąć zderzenia z mózgiem, kierowca autobusu skręca pojazdem i kończy uderzając tłuściocha, zanim uderzy finalnie w samochód. Mózg biegnie sprawdzić, co z tłuściochem. Kiedy zastanawia się, czy to naprawdę był wypadek, zanim umiera. Nie mając czasu do stracenia, mózg zabiera wszystkie rzeczy osobiste tłuściocha i ucieka, zanim policja go znajdzie. Kiedy mózg wraca do swojego mieszkania później, znajduje liść na podłodze, co wskazuje, że ktoś włamał się do środka. Jednakże policja jest już na miejscu, ponieważ sąsiad zauważył otwarte drzwi i wezwał ich. Mieszkanie jest w bałaganie, a wszystkie pieniądze z sejfu zniknęły. Jednak mózg jest spokojny, widząc, że przynajmniej nie zabrali zegarka jego żony. Zanim jednak wyjdą, policjanci mówią mu, że także w innych mieszkaniach budynku doszło do włamań, ale mózg wciąż uważa, że to nie był wypadek. Ktoś oczywiście ściga drużynę. Czując się niezwykle paranoicznie, wyjmuje kartę SIM z telefonu, żeby nie zostać namierzonym, frustrując kobietę, ponieważ teraz nie może się z nim skontaktować. Następnie mózg idzie mieszkać do innego mieszkania, które wynajął na takie sytuacje awaryjne. Telewizor pokazuje, że policja uznała wypadek autobusu za przypadek, a kierowca wciąż jest nieprzytomny. Następnego dnia mózg zaczyna obserwować ulicę z opuszczonego budynku. Wujek zapomniał, że już skończyli pracę, więc znów udaje sprzedawcę zabawek na ulicy. A Wong idzie do biura firmy ubezpieczeniowej, żeby zobaczyć swojego agenta Chana. Dwaj mężczyźni ostro kłócą się o plik, co sprawia, że Wong płacze, a Chan dzwoni na poważnie. Następnie mózg idzie zjeść lunch w lokalnym barze fast food i przypadkowo spotyka kobietę, która wyraża swoje zmartwienia. Mózg odmawia rozmowy z nią i odchodzi, jak tylko otwiera usta. Wieczorem mózg odwiedza wujka, który zaczął brać pigułki i mówi mu, że ten plan został przerwany. Następnego ranka mózg zabiera go do jednego z jego wielu mieszkań, gdzie musi powstrzymać wujka przed wzięciem pigułek dwa razy Wujek przyznaje, że nie pamięta, kiedy zaczął stawać się tak zapominalski i nie pamięta dokładnie stanu swojego zdrowia. Pamięta jednak mózg i to, że jego żona zginęła w wyniku wypadku samochodowego. Do dnia dzisiejszego mózg nadal uważa, że wypadek był ustawiony i że to on powinien był zginąć, a jedyną osobą, która mu wierzy, jest wujek. Aby utrzymać wujka zajętego i bezpiecznego, mózg wymyśla nową misję i mówi mu, żeby pozostał w mieszkaniu, obserwując wydarzenia na ulicy pod swoim oknem, aż do nowych poleceń. Następnie mózg zaczyna śledzić Chana, stając się podejrzliwym, gdy słyszy go rozmawiającego przez telefon w autobusie, mówiącego: to już zrobione. W domu Chan wydaje się prowadzić zwyczajne życie, a mózg nie może zauważyć, że mieszkanie Chana jest do wynajęcia. Następnego dnia mózg zmienia swój wygląd i wynajmuje puste mieszkanie, instaluje wiele lusterek, które pozwalają mu zawsze mieć oko na drzwiach, a następnie włamuje się do mieszkania Chana, żeby zgłębić bardziej tego człowieka. Najpierw sprawdza wszystkie osobiste rzeczy w poszukiwaniu wskazówek, ale niczego nie znajduje. Następnie instaluje ukryte mikrofony, zanim wraca do swojego miejsca, żeby narysować plan piętra Chan na suficie. Od tego momentu mózg ściśle nadzoruje Chana, robiąc notatki z każdej usłyszanej rozmowy. Jedyną osobą, z którą czasem rozmawia, jest wujek, który ciągle dzwoni do niego, żeby przypominać mu o balonach. Kiedy Chan wychodzi do pracy, mózg idzie za nim i szpieguje go w biurze. Pewnego ranka Wong rozmawia z Chanem, wyglądając zupełnie załamanym. Po odmowie przekazania pliku Wong idzie na zwykły parking, żeby dostać płatność w samochodzie. Mózg jest zaskoczony, że jest już tam balon zakrywający kamerę monitoringu i postanawia poczekać, co pozwala mu odkryć, że kobieta przychodzi odebrać kopertę. Mózg dzwoni do niej po tym, jak wsiada do swojego samochodu i wyjaśnia, że teraz to ona jest odpowiedzialna za odbiór płatności. Tłuścioch powiedział o tym kliencie, czego mózg nie chce wierzyć, bo Tłuścioch nie powinien był dzielić się tą informacją z nikim w zespole. Mózg oskarża ją o to, że wcześniej śledziła Tłuściocha i o zdradę, żądając informacji, kto zainscenizował wypadek autobusu. Kobieta nazywa go paranoidalnym, uważając, że to nie był wypadek, ale mózg nie słucha i postanawia ją zabić, wymuszając alarm przeciwpożarowy. Kurek przy pobliskiej rurze odpada pod wpływem ciśnienia wody i uderza kobietę w głowę. Po wymazaniu swoich odcisków z alarmu, mózg sprawdza, czy naprawdę nie żyje i zabiera kopertę z pieniędzmi. Wychodząc z budynku widzi, jak Wong upada na ziemię i natychmiast umiera. Bardziej podejrzliwy wobec agenta mózg pracuje jeszcze ciężej, śledząc jego ruchy i rozmowy. Pewnego wieczoru słyszy, jak Chan wspomina o kliencie, którego nazywa się starym człowiekiem, który spadł z okna na drugie piętro. W inną noc mózg musi znieść obserwowanie, jak Chan i jego dziewczyna uprawiają seks, co sprawia, że tęskni jeszcze bardziej za swoją żoną. Kilka dni później mózg słyszy, jak Chan rozmawia przez telefon z matką o dziwnym przypadku Wonga. Wong rzeczywiście spotkał się z Chanem, zanim zdecydował się zakończyć swoje życie i dać Chanowi akt zgonu swojego ojca. Zachowywał się jednak dziwnie i ciągle mówił, że jest mu przykro. Po tym fragmencie rozmowy minęły kolejne dni bez żadnych ekscytujących wydarzeń, a dla mózga stało się to udręką, że musiał obserwować rutynę Chana. Pewnego popołudnia dostaje telefon od wujka, który prosi o pomoc i mózg spieszy, żeby go zobaczyć, a kiedy tam dociera, jest już za późno. Wujek leży na ziemi, krwawiący, ale żywy, jednak policja jest przy mieszkaniu, patrzy przez otwarte okno. Mózg przypomina sobie, że Chan wspomina o człowieku spadającym z drugiego piętra, więc teraz jest pewny, że to Chan stoi za tym wszystkim.
Wraca do mieszkania i zaczyna wyrywać strony ze swojego notesu, rozsypując je po całym miejscu, jednocześnie robiąc notatki na ścianach, próbując odnaleźć brakujący element. Kilka dni później Chan puka do drzwi mózga. Gdy widzi go przez wizjer, mózg postanawia go zignorować, dopóki nie odejdzie. Następnie skupia się na dźwiękach na górze i jest tak rozproszony, że nie zauważa swojego właściciela, który również przychodzi i prawie dostaje się do mieszkania, żeby złożyć umowę. Mózg zatrzymuje go w ostatniej chwili, obiecuje, że oczyści pisanie ze ścian, żeby skłonić go do opuszczenia. Potem podsłuchuje ruchy właściciela przez okno, odkrywając, że Chan rozmawia z nim o czymś poważnym. Rzeczy stają się jeszcze gorsze, gdy mózg widzi ludzi sprawdzających okna budynku, a głos w mikrofonach mówi: oto kolejny. Zanim je wszystkie usuwa, przestraszony możliwością złapania, mózg w pośpiechu opuszcza mieszkanie i zderza się z Chanem, który tylko przeprasza, zanim odchodzi. Zrozpaczony chęcią zemsty mózg opracowuje plan zabicia Chana. Jego pomysłem jest odbicie promieni słonecznych, aby oślepić kierowcę i zmusić go do przejechania Chana. Jednak podczas realizacji swojego planu mózg otrzymuje telefon od wujka, który wyjaśnia, że skoczył, ponieważ wziął zbyt dużo pigułek. W tym momencie telewizja pokazuje reportera przeprowadzającego wywiad z kierowcą autobusu, który w końcu obudził się i teraz opowiada wszystkim swoją wersję wydarzeń. Okazuje się, że to był jednak wypadek, a wujek spowodował go, ponieważ upuścił kulki, które miał przy sobie, udając sprzedawcę zabawek. Chan nie miał z tym nic wspólnego, a Wong skoczył tylko dlatego, że ogarnął go wyrzut sumienia. Kiedy mózg w końcu uświadamia sobie, że był w błędzie, zaćmienie słońca następuje i blokuje światło słoneczne, więc samochód omija Chana. Jednak gdy słońce znów się pojawia, promienie odbijają się od innego samochodu. Mózg biegnie, żeby go zatrzymać, a Chan rozpoznaje go, gdy widzi. Jednak mózg nie jest wystarczająco szybki, a oślepiony samochód zabija żonę Chana. Jakiś czas później mózg czyści mieszkanie, żeby na zawsze je opuścić. Wychodząc z budynku, Chan go znajduje i dźga go nożem, pytając, dlaczego mózg musiał mu zaszkodzić w ten sposób. Mózg umiera, patrząc przez okno i zastanawia się, czy wreszcie zjednoczy się ze swoją żoną. Film uczy, że na świecie działa efekt bumerangu, więc wszelkie zło, które człowiek wyrządza, zawsze do niego wraca. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.